Witam, nazywam się Adam Kamoshita i dzisiaj pokażę Państwu samochód. Będzie to recenzja lub test samochodu, który jest, wydaje mi się, że szybki, ma napęd na tył, niezłą stylistykę i nie jest to BMW. O czym mówię? Już wiecie. Nissan 350z. Dzisiejsza recenzja będzie specjalna. Dlaczego? Z dwóch powodów. Po pierwsze, jestem właścicielem i wiem, jak to jest kupować ten samochód. Dobre rzeczy, złe rzeczy, wszystko powiem jak jest i na co zwracać uwagę przy kupnie. To pierwsza rzecz. A druga? Samochód jest japoński, a my jesteśmy w Japonii.
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
Pierwsze, o czym mówimy, to silnik. Dlaczego? Ten silnik ma 300 koni, jest to V6 3,5 litra, ale specyfikację każdy zna. Tylko co jest w nim najważniejsze? Ważniejsze jest to, że nie ma paska rozrządu. Timing belt ma timing chain, czyli ten łańcuch, który poprzez olej, który jest w silniku, jest oliwiony i smarowany, że tak powiem, i dlatego wystarcza na dłużej. Nie trzeba nic praktycznie z nim robić, tylko jeśli się rozluźni, trzeba go wtedy, wiadomo, ściaśnić. Ale co najważniejsze, ten silnik, jeśli chodzi o olej, wiele osób tutaj ostatnio w filmikach w Polsce mówiło, żeby zmienić olej na inny niż mówili inżynierzy, niż samochód był wyprodukowany. Zwracam na to uwagę, że tak i nie, ponieważ jeśli zespół inżynierów, którzy pracowali nad tym silnikiem, użyli takiego innego oleju, mieli ku temu powody. Pamiętamy, ten silnik ma 300 koni, a nie 400. Jeśli zmieniamy ten silnik, modyfikujemy go, oczywiście parametry tego silnika się zmieniają i możliwe, że wtedy olej trzeba zastosować inny. Stosowanie oleju też ma swoje znaczenie, jeśli tracimy olej. Jeśli on spala olej, wtedy tak, wtedy zmieniamy go i możemy dać, tam jak ktoś napisał 50. Możemy oczywiście zmienić z 30 na 50, ale mówię tylko jeśli pali olej. Na to trzeba zwracać uwagę, ale tak jak mówię, to zależy od preferencji. Ja osobiście tego nie robię, ponieważ nie katuję tej fury, nie robię z nią nie wiadomo co. Ale jeśli osoba chce kupić i zwraca na to uwagę, chce z niej katować, nie wiadomo co z nią robić, okej, rozumiem, można taką modyfikację zrobić, ale ja personalnie tego nie robię i wiele osób, praktycznie większość posiadaczy tego nie robi. Pompa wodna, tak jak mówiłem, jest w silniku. Jeśli ona się zepsuje, woda dostaje się do oleju, no i wtedy mamy problem, więc na to trzeba zwrócić uwagę.
I to może być kosztowne. Ale tak mówię, jest timing chain, nie timing belt, czyli wymiana rozrządu jest znacznie późniejsza i praktycznie nie potrzeba, jeśli ktoś, mówię, nie katuje tej fury. Teraz jeśli chodzi o koła. Koła są drogie, ponieważ są wielkie. Mogę powiedzieć dokładną specyfikację, ale to zależy od jakiej felgi mamy. Z tyłu mam na przykład inne koła niż z przodu. Ale jeśli o to chodzi, specyfikacji nie będę mówił, bo można to wszędzie sprawdzić, ale powiem o jednej rzeczy, która jest może oczywista, ale nie. Koła są wielkie, są drogie, przez to mamy większe spalanie i większe koła i jeśli chodzi o cenę, są droższe, więc jeśli chcecie naprawdę robić na drift ten samochód, kupcie używane i je docierajcie. Jeśli chodzi o nówkę sztuki, uważajcie. Proszę Państwa, w Nissanie 350Z mamy wielkie drzwi, ale te drzwi mają swój minus. Minus jest taki, że są ciężkie, a wsporniki wspomaganie, przepraszam, po polsku za dobrze nie mówię już, wsporniki bądź wspomaganie jest bardzo słabe, więc nie opierajmy się o te drzwi, ponieważ będzie trzeba je wymienić. Następna rzecz, w drzwiach klamka jest słaba, więc z nią należy podchodzić delikatnie, nie szarpać za nią. Ma bardziej feeling taki, ma bardziej uczucie plastiku, więc proszę spojrzeć zawsze na klamkę, czy działa i w jakim jest stanie, i drzwi nie opieramy się. Przejdźmy do bagażnika. Dlaczego go trzymam? Tak, wsporniki nie działają. To jest bardzo popularne w tym samochodzie, że te wsporniki nie dają rady, bo ta klapa jest bardzo ciężka. Ale na szczęście, te wsporniki nie są takie drogie i można wymienić samemu. Jest to banalnie proste. Jak ktoś się nie zna się na samochodach, na motoryzacji, potrwa to może i godzinę, ale jak ktoś się zna, 40 minut i sprawa załatwiona, więc nie ma z tym problemu. Ale co wiele ludzi zwróciło uwagę, sticker na to, jak wrzucać kije golfowe, znaczy torby z kijami golfowymi. Jeśli ktoś zna japońską kulturę, nie będzie z tego śmiał, bo dla nas to jest oczywiste. Dlaczego? Najwięcej osób, które grają w golfa, są to ludzie starsi. A kto mógł kupić ten samochód, który nie był taki tani w porównaniu do innych? Starsi ludzie. Oni są najbogatsi w Japonii. I w co starsi ludzie grają? W golfa. To jest bardzo popularny sport. Najwięcej golfa grają Japończycy, bo jest 2500 pól golfowych w samej Japonii. I na przykład mój wujek Yutaka, mój ulubiony wujek, gra w golfa. Dlatego pokazanie dla starszych ludzi, jak wrzucać swoje torby z kijami golfowymi do samochodu. Wy wszyscy się śmieją w Stanach, w Polsce pewnie z tego stickera, z tej naklejki, ale Państwo teraz wiecie. Nie ma się co śmiać. Starsi ludzie kupują, grają w golfa, więc mają kasę. Dajmy im sticker, będą wiedzieli, jak wrzucać torby, bag z kijami golfowymi. Proste.
Dlatego wybrałem automat. Nie tylko dlatego, że moja żona prowadzi automatem i w Japonii łatwiej naprawić i więcej osób ma automat i jest o wiele tańszy, ale też dlatego, że zobaczcie, jaki korek. O, korek to po prostu super. I dlatego wybrałem automat. I ze względu na cenę. Taka to. Ten samochód lubi pić. Pamiętamy, że paliwo premium, wysokooktanowe. A jeśli chodzi o środek, no samochód na pewno środek ma trochę ubogi, jeśli chodzi o wykonanie. Jak Państwo widzicie, zawsze będzie jakieś odpryski. No nie jest to jakoś dobra jakość, ale no nie po to ten samochód tak naprawdę kupujemy. Nie skupiamy się na tym samochodzie dlatego, że jest ładne wykonanie, że super obszyta skóra, coś takiego. Nie. Skupiamy się na tym dlatego, że jest mocny, jest fajny do zabawy i to jest jego główny atut. W środku, no co już powiedzieć, oczywiście trzy zegary. Tak, każdy pewnie zna, jeśli chodzi o volt, tutaj chodzi akurat o baterię, olej, ciśnienie oleju, no i tutaj funkcjonalna, zresztą ja sobie ustawiam tutaj prędkość, jaką mam. Spalanie, powiedzmy, że to nie jest najlepszy punkt tego samochodu, nie jest spalanie, więc nawet nie chcę wiedzieć, że tak powiem. No i za co wiele ludzi mnie zresztą by beształo tutaj, oczywiście byłoby, dlaczego to jest automat. Wyjaśniłem dlaczego, ale też muszę dodać jedną kwestię, jeśli chodzi o automat. Cenowo, oczywiście to o to chodzi, ale jak wiele osób powiedziało, którzy mają automat, że tak naprawdę się tego nie czuje. Bo ja mogę dozować moc, jak tylko chcę, za pomocą pedału gazu, a mogę wrzucić sobie na poziom plus, minus i po prostu samemu zmieniać. Jak chcę się bawić, tak robię, ale jeśli chodzi o trafik, jak tutaj jest na przykład dzisiaj, przez koronawirusa pewnie dużo osób nie używa publicznego transportu, tylko używa swoich samochodów, więc traffic is a bitch. No i jeśli o to chodzi, to Mam automat i wcale nie mówię, że to jest złe. I jeśli ktoś jeździł kiedyś Nissanem GTR-em, to wie, że automaty nie są takie jak kiedyś. Naprawdę nie są zamulaste, nie ma mocy, jest moc. I widziałem, jedna osoba w Stanach powiedziała, że jego 370Z, jeśli ścigałby się, on ma manuala, a gość ma automat, przegrałby, bo automat zmienia biegi szybciej. Minus tego, że ten automat ma tylko 5, a manual ma 6. To trochę tak słabo. Dostaliśmy trochę w kości, jeśli chodzi o automaty. Mówię, w Polsce Państwo nie musicie się martwić o automat, bo prawdopodobnie będzie wersja tutaj manualna w Polsce, więc nie ma się tutaj bać. I tak naprawdę w Polsce lepiej, jeśli macie Państwo manual, ponieważ to jest Achilles tego samochodu. Automatyczna skrzynia biegów to jest coś, czego Nissan nie jest dobry i nie słynie. Więc ja o tą skrzynię trochę się boję i staram się wymieniać ten płyn w skrzyni za jakieś, nie wiem, 30 tysięcy, żeby po prostu trzymać, bo wiadomo, płyn jest tani, a skrzynia trochę kosztuje, więc lepiej zadbać o nią. Ręczny, strasznie ciężki, oporny, ale samochód jest ciężki, oporny, więc zrozumiałe. Wykończenie, niektórzy mają skórę, ja akurat tutaj mam normalny materiał, normalny w sensie nie jest jakiejś wysokiej klasy. Schowki, to pewnie już każdy powiedział, że schowki są, ale nie urywają, że tak powiem. Mamy cup holder jeden i drugi i poza tym, że tak naprawdę mamy zapalniczkę, żeby tutaj do zapalniczki, żeby podpiąć transmitter, to ja tutaj mam. Ja mogę go podpiąć sobie tutaj, na dole. I to też jakoś rekompensuje to, że nie trzeba przekładać wszystko do tyłu, choć nie jest wcale to złe rozwiązanie. Schowki, pewnie już dużo osób o tym powiedziało, są malutkie, więc tutaj nie ma, że tak powiem, nic wow, jeśli chodzi, tutaj szału nie będzie, ale tak jak mówię, ten samochód nie jest dlatego, żeby po prostu ekscytować się wnętrzem, które dla mnie akurat nie ma nic do zarzutu, poza tym, że glovebox by się przydał, tak? Ten schowek tutaj pod tym airbagiem by się przydał, ale no niestety nie ma. Ale no, co możemy zrobić? Nic. Ja ten samochód używam tylko go tak naprawdę do zabawy, a tak, manualem <laughs> byłoby się lepiej bawić, ale ja lubię go i nie, jak będę zmieniał, to pewnie zobaczymy, ale jak na razie mi się podoba i nie zamierzam nic w nim zmieniać. Staram się go trzymać w stanie oryginalnym jak na razie, bez żadnych bajerów, tuningów. No i Oczywiście jest. Trzeba jeszcze pamiętać, że jak kupujemy ten egzemplarz, kupujemy go używanego, więc nie będzie wszystko perfekcyjnie działało. Ja mam problem z szybą tutaj. Kiedy wciskam na automat, żeby podniosło szybę do góry, ona opada mi na dół, idzie najpierw do góry, a później opada 6 cm. Zdarza się. Mówię, to jest po prostu używane auto. Jak je kupujemy, jakieś defekty będą. No oczywiście więcej defektów to może być inna cena. Ja za tę cenę, którą kupiłem, naprawdę cieszę się z tego, co mam i jak na razie, jak jeździ, to się cieszę. I tyle. Mam nadzieję, że Państwu się podobało i Państwo lubicie samochód i Japonię, bo też chciałem Państwu, żebyście Państwo zobaczyli oczami kierowcy, bo niektórzy przyjeżdżają tutaj na studia albo na rok tylko do Japonii i tak naprawdę nie widzą życia i nie jeżdżą samochodami, a wiadomo, Japonia słynie z samochodów, więc trzeba też to zobaczyć. I dlatego starałem się pokazać. Będzie więcej filmików jazdą po Japonii, ale jak na razie to bardzo dziękuję i wszystkiego dobrego. Jeśli podobał się Państwu filmik i mam informacje, które przekazuję, proszę o subskrypcję. Dziękuję.